When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie. W dzisiejszym materiale chciałoby się powiedzieć, że piękny, słoneczny dzień, więc co innego robić ciekawszego, jak nie porozmawiać o kryptowalutach, a dokładnie o Litecoinie. O tej kryptowalucie raczej nie słyszycie zbyt często na moim kanale, natomiast już za 70 kilka dni Litecoin będzie miał swój halving, czyli zmniejszenie nagrody za blok przyznawanej górnikom. Bo Litecoin również działa podobnie jak Bitcoin na algorytmie konsensusu Proof of Work, no więc on też ma co parę lat, co dokładnie 4 mniej więcej oczywiście, swój halving. No i tym razem porozmawiamy sobie o Litecoinie, porozmawiamy też o tokenach LTC-20, które już w większości zostały wymintowane. Tak jak na Bitcoinie mieliśmy tokeny BRC-20, tak na Litecoinie również te LTC-20 tokeny zostały już utworzone parę miesięcy temu, wgrane do protokołu. No i o tym sobie dzisiaj też słów kilka powiemy. Także dla osób zainteresowanych tematem oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapy w górę, jakiegoś ciekawego komentarza. No i przechodzimy do meritum. A więc ordinalsy pojawiły się również na sieci Litecoina. Jak mogło to większości z Was umknąć uwadze, no to w styczniu oczywiście mieliśmy hype na te ordinalsy na Bitcoinie, taki pierwszy hype. A w lutym, z tego co, tak, luty, 19 lutego możemy tutaj przeczytać na BeInCrypto, że zostało to wprowadzone również do sieci Litecoin. Oczywiście jest wielu przeciwników i zwolenników tej zmiany, wprowadzenia tego rozwiązania do sieci Litecoin, jak i zarówno do Bitcoina, no bo oczywiście to, szczególnie na Bitcoinie widzieliśmy, zapchało dość mocno sieć. Litecoin miał przez 2-3 dni takie większe ubożenie, jeżeli chodzi o transakcje, zaraz Wam to pokażę na wykresie. Natomiast powiedzmy z racji tego, że te bloki na Litecoinie wpadają szybciej, bo z tego co pamiętam chyba co 2,5 minuty i te opłaty transakcyjne nadal są tańsze. Po pierwsze dlatego, że mniej transakcji jest oczywiście na tej sieci dokonywanych, a po drugie oczywiście Litecoin jest tańszy, no i przeliczając tą cenę Litecoina na Litoshi za byte, no to oczywiście wychodzi nam tu po prostu mniejsza kwota. Dla osób w ogóle niezaznajomionych z tematem BRC-20 tokenów, to tutaj macie materiał, tokeny BRC-20, jak je kupić, gdzie je sprzedać, jaki portfel i tak dalej. No i dzisiaj parę słów w podobnym temacie właśnie o Litecoinie, ale zanim jeszcze do tego, to przypominam tylko o konkursie, gdzie do wygrania jest taka kurtka z Bybita. Kurtka warta kilka tysięcy złotych, hashtag sarkazm. Co trzeba zrobić? Polubić ten post oraz zrobić follow mojego Twittera. Następnie wejść na mojego Instagrama i zostawić tam obserwację i w komentarzu pod postem konkursowym na Instagramie odpowiedzieć na pytanie, po co Ci ta kurtka, skoro zaraz lato. Więc dla osób zainteresowanych macie jeszcze kilka dni. Konkurs trwa do 22 maja. A ja już przejdę do pana Chińczyka, Koreańczyka, chyba Chińczyk tutaj akurat jest, który Taki tutorial wrzucił odnośnie tych tokenów LTC-20. Ja z tego tutorialu, że tak powiem, nauczyłem się korzystać z tej technologii i to jest bardzo proste na Twitterze. Nie musicie się zrażać, jeżeli szukacie jakichś informacji w danym temacie i widzicie, że one są po chińsku, bo tutaj jest taka magiczna funkcjonalność jak przetłumacz tweeta i naprawdę idzie się domyślić z tego tłumaczenia, które oczywiście nie jest idealne, o co autorowi chodziło. No i tutaj mówimy właśnie o podobnych tokenach, tak? Czyli mieliśmy BRC-20, a teraz są LTC-20 i wrzuca nam tu chociażby gościu portfele do obsługi tego rozwiązania, czyli Atomic Wallet na przykład albo Electrum. Weź Electrum jako przykład, kliknij, aby pobrać, wybierz system, wybierz adres portfela i tak dalej. I widzicie, że tutaj na przykład nie ma tego tłumaczenia, to Wam zrobię szybki tutorial z Twittera. Musicie wejść w ten tweet i wtedy się pojawia Wam to tłumaczenie. Więc on tutaj fajnie opisał po prostu, z jakiego portfela warto korzystać w tym temacie, jakie są strony, gdzie możecie na przykład wymintować sobie te swoje ordinalsy, jak wygląda przykładowy minting czegoś takiego, jak wy możecie później na przykład to udostępnić komuś i tak dalej, i tak dalej. Podrzucę Wam ten tweet oczywiście w opisie tego materiału. No i Litecoin Foundation też poinformowało na swoim Twitterze 5 maja tutaj, że możecie teraz mintować LTC-20 tokeny. Tutaj można się dowiedzieć o tym więcej na Gitbooku, jeżeli ktoś chciałby tutaj technicznie ten temat również ogarnąć. No i Crypto Idolit 21 mówi nam o faktach związanych z Litecoinem na ten moment. Pierwszym z nich jest to, że na Litecoinie nie ma praktycznie opłat transakcyjnych, szybsze transakcje, zaadaptowana funkcjonalność LTC-20 oczywiście tak, no i halving za 84 dni. No i tu jeszcze wrzucił wykres Litecoina do Bitcoina, że ten ruch jest zaprogramowany do tego po prostu, żeby Litecoin wystrzelił jakieś tam nowe szczyty w tym roku wybił. Dyna BRC-20 wrzuca tutaj wykres odnośnie ilości transakcji na Litecoinie, które się odbywały w ciągu ostatnich dni. Tak samo główny profil Litecoina powiedział, że ilość transakcji i aktywnych adresów wybiła nowe all-time high, po prostu tutaj prześcigając nawet Bitcoina po raz pierwszy, robiąc Litecoina najbardziej użytecznym blockchainem na świecie. No i zobaczmy sobie, jak to wygląda. Na stronie bitinfocharts.com można sobie tutaj różne blockchainy poklikać i różne kombinacje tych wykresów porobić i tak dalej. No i my przejdziemy sobie do końcówki kwietnia i początku maja. No i faktycznie w szczytowym momencie na Litecoinie odbywało się prawie 600 tysięcy transakcji dziennie. Naprawdę pokaźna ilość. Dzień wcześniej, tutaj 9 maja to było 576 tysięcy, 7 maja to było 355 i chociażby 6 maja to było 407 tysięcy transakcji.
Ale jak Wam zaraz pokażę, to największy ruch i najlepszy moment, żeby tutaj się załapać, jeżeli wcześniej tego jeszcze nikt nie ogarniał i chciał wymintować jakieś tokeny LTC-20, to była końcówka kwietnia. Tutaj w okolicach 100 tysięcy transakcji na dzień, 29, 8, 30 kwietnia. To był taki moment, gdzie osoby zajmujące się mintowaniem tych LTC-20 tokenów rzuciły się bardzo mocno na rynek, no i wtedy wykonywały najwięcej transakcji. Jeżeli chodzi o mempool Litecoina, czyli ilość transakcji, która w tym momencie czeka na potwierdzenie, no to jest to około 1600, także porównując do Bitcoina, który się powiedzmy odkorkował i tam na ten moment to jest 200 kilkadziesiąt tysięcy, a w szczytowym momencie to było chyba z 500 tysięcy, no to na tym mempoolu Litecoina tak naprawdę nic się nie dzieje. Dobra, i przejdźmy do pierwszej strony z kilku, dzięki którym można mintować sobie te ordinalsy. Pierwszą z nich jest ordinalslite.xyz. Tutaj można wrzucić plik jakiś i go sobie wymintować, albo właśnie tak samo jak na BRC-20 możemy wymintować nowy token, przesłać ten token posiadany już na naszym portfelu gdzieś dalej, albo zdeployować jakiś nowy, oczywiście token, tak? Oczywiście te wszystkie najpopularniejsze nazwy już są pozajmowane. Mintować tutaj możemy sobie te tokeny i dajemy na to, chcemy wymintować, nie wiem, PP token w ilości 10 sztuk. Next. Oczywiście tak jak na BRC-20 pokazuje nam, co będziemy mintować, klikamy Next. No i będziemy płacić na przykład 2 satoshi, 2 litoshi za byte. Wtedy będziemy czekać 6 godzin ponad, 5 litoshi, no to czekamy 15 minut, więc to jest praktycznie zerowa opłata. No bo zobaczcie, za te 10 tokenów zapłacę 3 centy opłaty transakcyjnej na sieci, ale aż 13,5 dolara za wymintowanie tych tokenów, za skorzystanie, że tak powiem, z usługi tej na tej stronie. Więc najwięcej na tym wszystkim, to już od razu Wam mówię, zarabiają sprzedawcy łopat, czyli te właśnie serwisy, które udostępniły mintowanie w łatwy sposób tych tokenów, tych ordinalsów, tak, na sieci Litecoin. Tutaj mamy 13,5 dolara. Zapamiętajcie sobie tą wartość, bo zobaczymy, jak to wygląda na kolejnej stronie. Następna to jest inscribe.ordiverse.wtf. No i tutaj można zarówno mintować tokeny BRC-20, jak i LTC-20. Powinno się dać, bo widzę, w tym momencie chyba nie ma takiej opcji. No ale my przejdziemy sobie na LTC-20. Tutaj znowu wpiszemy PP. Ilość AMA tutaj zostawiamy 1, ale tutaj sobie przesuniemy na 10. Next, to samo oczywiście, tak. No i w tym momencie, jeżeli chodzi o opłaty transakcyjne, no tutaj nam już podrzuciło 14, akurat tutaj płacimy w Satoshi na tej stronie. No i opłata i fee, że tak powiem, tego serwisu wynosi 10 dolarów, tak? No a opłata sieciowa no to jest kilka centów, więc ci troszkę mniej pobierają. Kolejna strona to jest lightscribe.io. Wchodzimy sobie tutaj w zakładkę Inscribe, LTC-20 tokeny, no i tutaj tak, wpisujemy PP, No more tokens left, ok, no dobra, no to musimy sobie znaleźć jakiś tutaj token, który możemy faktycznie wymintować. No to wchodzimy na zakładkę LTC-20 i tutaj widzimy, że większość z nich jest wymintowana. Zaraz do tego wrócę. Na przykład token Love. No ok, no to cofamy się tutaj Love i chcemy właśnie 10 tych tokenów sobie wymintować. Zobaczymy, jak tutaj opłata transakcyjna wygląda. No i tutaj aż pobierają 15 dolarów. Także ten serwis jest najdroższy, 15 dolarów. Tutaj było 10 dolarów niecałe, tak, a tu było 13,5 dolara. Także na to też warto sobie zwracać uwagę przy mintowaniu tych tokenów, no bo można zawsze gdzieś tam te kilka dolarów zaoszczędzić. A jak ktoś więcej tych tokenów mintuje, no to już w ogóle mówimy o dużych kwotach. I mówiłem Wam o tym, że najwięcej tych transakcji odbywało się takich konkretnych w okolicach 28, 9, 30 kwietnia. No i zobaczcie, kiedy na przykład powstał najpopularniejszy chyba token Lite albo FOMO, albo token MIM, albo ORDI, tak samo jak na oczywiście tokenach BRC-20. No to był właśnie 29 kwietnia, 30 kwietnia. Wtedy te tokeny zostały zdeployowane, czyli utworzone. Później mówimy o drugim, trzecim maja już, tak, ale te takie najpopularniejsze jak chociażby Pepe, no to również jest 30 kwietnia. Także wtedy był idealny moment, żeby rozpocząć tutaj mintowanie tych tokenów. Teraz niestety, niestety jest już troszkę za późno. Ja jak patrzyłem z tydzień temu, to było tutaj 45 stron tych tokenów. Teraz widzę, że już jest 59. No i oczywiście 99% z nich to jest niewarty totalnie nic shitcoin. Także w większości tutaj nie ma co nawet sobie zaprzątać głowy. Jest taka strona jeszcze ordinalslite.com, no i tutaj pokazuje nam bloki ostatnie na Litecoinie i pokazuje, co tam się mintowało, co kto tworzył, na przykład tak, jakie tokeny, tutaj jakiś token o tickerze code w ilości 1000 został sobie tutaj przelany i tak dalej, więc tutaj taka ciekawostka związana z tymi ostatnimi blokami, można tutaj też to prześledzić. A ja jeszcze Wam powiedziałem, że chcę zerknąć na wykres Litecoina z racji tego, że zbliża się ten halving już za 70 parę dni. LTC token miał swój dołek na poziomie około 40 dolarów i to nie jest tak wysoko w porównaniu na przykład do poprzedniej hossy, bo na poprzedniej hossie było to 20 parę dolarów z tego co pamiętam. Gdzie my tutaj mamy? Tak, około 22 dolarów Litecoin wtedy osiągnął. Teraz spadł do podobnych poziomów. I chociażby to była moja taktyka z Ethereum, tak? Które spadło wtedy do okolic 80 dolarów na poprzedniej bessie. No i dlatego miałem powystawiane ordery chociażby już od 250 dolarów, 300, 400, 500, bo myślałem, że będzie podobnie mocny drop, jednak Ethereum oczywiście utrzymało się zdecydowanie wyżej, powchodziły jakieś tam ordery po 900 dolarów, 1000, ale duża część była poustawiana niżej. Litecoin jednak spadł do tych poziomów, natomiast Litecoin też na hossie samej nie urósł aż tak bardzo jak oczywiście Ethereum, tak? Jeżeli popatrzymy sobie na dołek na poziomie tych 20 powiedzmy dolarów, Szczyt na poziomie 415 dolarów. No to wychodzi nam na to, że Litecoin od dołka urósł do szczytu niecałe 19 razy, a Ethereum kosztowało jakieś 4900 niecałe. No i kosztowało na dołku jakieś 85 dolarów. Także Ethereum zrobiło 57 razy od swojego dołka do szczytu. Także no jednak tutaj ten spadek po prostu był z innego poziomu. Litecoin, jeżeli chodzi o sam halving, to dokładnie będzie go miał za 77 dni i 16 godzin. Tych stron takich z odliczaniem macie naprawdę całe mnóstwo. I tak jak Wam mówiłem, zostanie zmniejszona nagroda za wydobycie bloku z 12,5 Litecoina na 6,25. W Bitcoinie jest ten jeden halving do przodu, tak? W Bitcoinie teraz będziemy mieli halving z 6,25 na 3,125. No jeżeli chodzi o jego cenę, no to gdzieś tam powoli, powoli się wzbija, że tak powiem, natomiast szału nie ma. I te osoby, które są ze mną dłużej, to wiedzą, że Litecoin jest jednym z moich najbardziej pechowych tokenów, bo zawsze, gdy go kupowałem, a zdarzyło się to chyba z 2 czy 3 razy w mojej karierze, no to niestety, ale nastąpiły spadki i ani razu mi się na Litecoinie nie udało zarobić. To jest naprawdę moje takie nemesis, najgorszy token i powiedziałem, że ja już Litecoina nie tknę i tak się też dzieje już od kilku lat. Powiedziałem, że tego tokena już dotykać nie będę, choćby nie wiadomo jakie tam newsy nie nastąpiły, to ja wiem, że jak w tym przysłowiu takim, tak? Kupił, no to dump it, nie? No to tak samo jest z moim związkiem tutaj z Litecoinem, że ktoś tam po prostu czuwa, że jak ja kupiłem tego Litecoina, to teraz zaczęli go spuszczać i już powyżej tej ceny się po prostu nie wybiją. Czy to brak wiedzy, czy to po prostu pech, czy klątwa Litecoina, nie wiem, <laughs> natomiast no tak jak już powiedziałem, tego tokena nie tykam, ale wiem, że dużo osób już rozgrywa właśnie ten temat halvingu i ordinalsów na Litecoinie, no bo są to ciekawe tematy, tak? Ten pierwszy może grzać drugi, ten drugi pierwszy, no i ten Litecoin faktycznie może coś na tej cenie urosnąć. Jeszcze tu jest taki wpis pokazujący właśnie, jak Litecoin zachowywał się przy okazji swoich poprzednich halvingów. No i tutaj jego jeden z pierwszych halvingów w roku 2015, no to halving nastąpił, no i później Litecoin już spadał, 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 więc nie za dobrze się to dla niego skończyło. I kolejny halving w roku 2019, no to już było po pęknięciu bańki, tutaj Litecoin 91 dolarów, a później Wam mówiłem, że był spadek nawet do 20 kilku. Także jak ktoś tutaj dobrze to podsumował, że niestety ale na Litecoina halvingi pozytywnie nie wpływały w historii. Czy teraz ten trend się odwróci? Szczerze mówiąc, nie wiem. Obstawiam, że żadnych cudów tutaj nie będzie, nie pójdzie na nowe ATH, czy to chwilę przed halvingiem, czy chwilę po halvingu, ale oczywiście mogę się mylić. Trzymam kciuki zawsze za tych, którzy inwestują w takie okazje, no bo cóż, jest to ryzyko, tak jak cały rynek kryptowalut. Ja zawsze trzymam kciuki za każdego, kto ryzykuje na rynku krypto, bo samo wejście na ten rynek to już jest podjęcie dużego ryzyka. Wszyscy trąbią dookoła, że jest to najbardziej dynamicznie zmieniający się rynek finansowy. No i taka prawda jest, bo tutaj po prostu wiecie, jakie są skoki. Góra, dół, góra, dół, po kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt procent w ciągu jednego dnia.
Później są takie wybuchy jak FTX, Luna i tak dalej, no i ludzie potrafią w ciągu dnia, dwóch stracić majątek swojego życia, jeżeli nie dywersyfikowali się w inne tokeny albo w inne aktywa gdzieś tam. Także cóż, pozostaje oczywiście trzymać kciuki jeszcze raz, tak jak powiedziałem, za wszystkich Litecoiniarzy. Mam nadzieję, że chociaż Wam uda się na tym tokenie zarobić. Zostawcie łapkę w górę na koniec tego materiału i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!